Apokalipsa dzień po dniu. Znak bestii, część druga. I że nikt nie może nic kupić ni sprzedać, kto nie ma znamienia, imienia bestii lub liczby jej imienia. Apokalipsa, rozdział trzynasty, wiersz siedemnasty. Znamię bestii jest nadawane przez drugą bestię, która, jak wyjaśnia Apokalipsa trzynaście dwanaście, sprawia, że ziemia i jej mieszkańcy oddają pokłon pierwszej bestii. Jest to więc znak poddaństwa wobec pierwszej bestii, papiestwa. Podobnie jak wszystko inne, co robi diabeł, znamię bestii jest falsyfikatem, podróbką prawdziwej pieczęci Bożej. Katechizm katolicki naucza, cytujemy za Stephen Keenan, katechizm dogmatyczny. Pytanie, czy istnieje jakiś inny sposób na udowodnienie, że Kościół ma moc ustanawiania świąt nakazanych? Odpowiedź. Gdyby nie miał takiej władzy, nie mógłby uczynić tego, w czym zgadzają się z nim wszyscy współcześni wyznawcy religii. Nie mógłby zastąpić przestrzegania niedzieli jako pierwszego dnia tygodnia przestrzeganiem soboty jako siódmego dnia, zmiany, dla której nie ma autorytetu biblijnego. Katolicki arcybiskup James Gibbons wyjaśnia w książce Wiara naszych ojców proste wyjaśnienie i obrona Kościoła założonego przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Czyż każdy chrześcijanin nie jest zobowiązany do uświęcenia niedzieli i powstrzymania się w tym dniu od niepotrzebnej pracy? Czyż przestrzeganie tego prawa nie jest jednym z najważniejszych naszych świętych obowiązków? Ale możesz przeczytać Biblię od Księgi Rodzaju do Apokalipsy, a nie znajdziesz ani jednej linijki upoważniającej do święcenia niedzieli. Pismo Święte wymusza religijne przestrzeganie soboty. To jest dnia, którego nigdy nie święcimy. Koniec cytatu. Znak bestii to obchodzenie pierwszego dnia tygodnia, niedzieli, jako dnia świętego. Jest to znak posłuszeństwa wobec władzy papieskiej ponad Słowem Bożym. Jest to prawo stworzone przez człowieka, udające prawo Boże. Zostanie ono narzucone światu zarówno sankcjami ekonomicznymi, jak i groźbą uwięzienia i śmierci. Apokalipsa trzynaście piętnaście. Jeśli nie będziesz czcić niedzieli, jak wymaga tego fałszywe prawo, twoje życie będzie zagrożone. Proszę, bądź przy mnie w modlitwie. Drogocenny Zbawicielu, pomóż mi pozostać wiernym Twojemu świętemu prawu i tylko Jemu, nawet w obliczu uwięzienia i śmierci. Do dalszego studiowania. Księga Ezechiela, rozdział dziewiąty, wiersze od trzeciego do szóstego. Księga Daniela, rozdział siódmy, wiersz dwudziesty piąty. Księga Apokalipsy, rozdział osiemnasty, wiersze od jedenastego do siedemnastego.